Proszę Państwa, ja widzę tam jakiś czerwonoskórych, zaraz podjadę kamerką, podjadę tym zoomem, to Państwo zobaczą, że w pióropuszach z łukami, z dzidami, z tomahawkami jacyś ludzie tam się poruszają. Zaraz tutaj się na moście pokażą, ale ja nie sądzę, żeby to byli Indianie. Mnie się coś zdaje, że to rządy zadłużone po same uszy, rząd amerykański, czyli administracja Baracka Obamy oraz rząd Unii Europejskiej planuje napaść na jedynych ludzi, którzy tutaj w Europie mają jeszcze trochę pieniędzy, czyli na poszukiwaczy złota. I to wszystko się może, proszę Państwa, źle skończyć, dlatego że, a nie, proszę Państwa, to nie są Indianie. To są, to są po prostu biali, którzy z ramienia tych rządów, podpuszczeni przez nich, chcą napaść na kopaczy złota.